Jurandzik, to już jest koniec, tyle możemy, dalej nie pójdziemy. FAKRO jest jednym z moich głównych sponsorów, a pomagają mi tak naprawdę w osiągnięciu moich celów. Pracowitość, wytrwałość jest zdecydowanie, myślę, ważniejsza niż sam talent.
Grzegorz Gęsicki, firma FAKRO, jest ze mną Jurand Czabański, witam Ciebie.
Cześć, witam.
Gratulacje, Jurand, właśnie zdobyłeś mistrza świata dziesięciokrotnego Ironmana. Jak się czujesz?
Ogólnie nic się dużo nie zmieniło, ale czuję się dobrze z tym wszystkim.
Dziesięciokrotny Ironman za tobą, przed tobą 50-krotny. Jak się przygotowywujesz, taka twoja codzienność do tego osiągnięcia?
Codziennie rano wstaję o 4:45. Z reguły piję kawę, choć teraz chwilowo mam przerwę. Poczytam książkę z 20-30 minut, po czym się zbieram na basen, pływam godzinę, półtorej czasami, wracam, jem śniadanie, no i zaczynam główny mój trening. A taki trening trwa z reguły od 4 do 6 godzin i w zależności od dnia to jest albo bieganie, albo rower i przeplatam to wszystko siłownią. Po czym kończę trening i tak z reguły 12:30, około pierwszej, i zaczynam pracę. Pracę kończę z reguły około 10. No i tak dzień za dniem. <laughs>
Czyli Brazylia, tak? Wybraliście Brazylię jako te miejsce, gdzie będziesz pobijał ten rekord świata 50-krotnego, kto z tego co się orientuję, to jeszcze nikt nawet nie próbował 50-krotnego, nawet podejść do 50-krotnego.
Tak, to jest moje marzenie. Zawsze chciałem sprawdzać swoje limity, limity wytrzymałości fizycznej i psychicznej. Także to będzie chyba takie moje największe wyzwanie, które nie mogę się doczekać.
Co cię skłoniło, żeby iść dalej?
Chęć poznania swoich limitów, limitu fizycznego i psychicznego. To jest chyba moja główna motywacja. Zawsze chciałem odnaleźć jakby granice ludzkiej wytrzymałości. Takiej, że wiesz, idziesz i w pewnym momencie twój mózg mówi koniec, to już jest twój limit, ty dalej już nie pójdziesz. I to nie chodzi, że złapiesz kontuzję i tak dalej, że nie możesz przez coś iść, tylko że po prostu ta głowa ci powie Jurandzik, to już jest koniec, tyle możemy, dalej nie pójdziemy. A tego nigdy uczucia nie miałem. Na zawodach zawsze bijemy się z myślami, wszyscy myślę ultra wiedzą, o czym mówię. W głowie te demony, to wszystko, walczymy ze sobą, tak dalej, z naszą psychiką, z tym, że już nie możemy, z bólem, tak dalej, ze zmęczeniem, ale za każdym razem gdzieś tam dochodzimy jednak do mety, tak? I to jest coś pięknego, ale dalej nie umiemy poznać, co by było, jak daleko możemy pójść, żeby nasz mózg powiedział koniec, to już jest definitywny koniec, zatrzymujemy się, to jest koniec.
No i tak myślę, że 50-krotny może być takim punktem, choć myślę, że go skończę, to dalej myślę, że już dalej nie będę chciał iść. Już 51 Ironmanów już nie będę chciał robić. <laughs> Rozumiem.
Dlaczego wybraliście Brazylię? Mieliście, z tego co wiem, to mieliście do wyboru Stany Zjednoczone, też Polska była propozycja, ale wybraliście Brazylię. Dlaczego?
Głównie ze względu na koszty, ale też ze względu na organizatorów. A w Brazylii sami organizatorzy nieprawdopodobnie starają się, oni to robią z pasją. Oni się tak starają, że nawet trasa, część trasy rowerowej jest raczej taka mało oświetlona i żeby było mi łatwiej, no bo będę sam w tym momencie na trasie, to oni mi doświetlają trasę. Wiesz, przygotowania naprawdę, tak jak oni się starają, tak myślę, że nie sądzę, żeby jakikolwiek inny organizator był w stanie się tak przygotować do tego. A warunki w tym momencie pogodowe w Brazylii są też bardzo stabilne. Temperatura jest między tam 26 a 28 stopni Celsjusza. Nie pada, nie ma wilgoci w tym momencie, więc jedyny minus, powiedzmy, w Brazylii jest to, że teraz jest od 6 wieczorem do 6 rano ciemno, ale tak naprawdę wszystko inne jakby jest na plus dla Brazylii, dlatego też Brazylia.
I to jest te same miejsce, gdzie pobiłeś rekord świata 10-krotnego Ironmana.
Tak jest, to jest to samo miejsce.
Więc warunki wszystko dopasowały.
Znamy trasę, tak.
Jurand, czym według ciebie wytrwałość różni się od talentu?
Talentu nie każdy posiada. A nie musisz mieć talent, żeby być wytrwałym. A wiadomo, że jeśli chodzi o sport, łatwiej jest ludziom, którzy mają talent i są wytrwali, ale ja nie jestem utalentowanym pływakiem, ale trenuję bardzo dużo i tak jak mój trener też w jakimś wywiadzie właśnie napomknął o tym, że totalnie nie mam talentu do pływania, ale trenuję dużo ciężej niż pozostali zawodnicy i mówi, tym nadrabiam, więc jakby talent pomaga, ale nie jest jakby definicją sukcesu. A wytrwałość, myślę, że w wielu przypadkach jest definicją sukcesu. Nie musisz mieć talentu, pracowitość, wytrwałość jest zdecydowanie, myślę, ważniejsza niż sam talent. Mój cel.
Bo to też nie jest sekret, tutaj na terenie Chicago i okolic współpracujesz z sportowcami też, a czy to są UFC, ale też z piłkarzami współpracujesz.
No.
Jak to też wpływa na twój codzienne przygotowanie się do w ogóle do 50-krotnego, ale też taka codzienność twoja, jak to wygląda?
O, to jest fajne patrzeć, jak chłopaki się rozwijają. Pracuję z młodymi piłkarzami, wiesz o tym. <laughs> A między innymi z twoim synem, <laughs> więc to jest dla mnie fajne patrzeć, jak oni się rozwijają, jak są coraz lepsi, jak szkolą się, jak zwiększają swoje umiejętności, a czy to fizyczne, czy wiesz, czy umiejętności, jeśli chodzi o samą grę. A to tak samo jak Zawodnicy, czy to UFC, czy inni, to po prostu to mnie motywuje. Patrzę na nich i widzę, że oni cały czas dążą do doskonałości, tak? Że każdy z nich chce być coraz lepszy, coraz lepszy. To się udziela. <laughs> Patrzę na nich i myślę, co ja też.
Ale też w jakiś sposób motywuje.
<laughs> A motywuję. Często z chłopakami rozmawiam i tak naprawdę nawzajem się motywujemy.
Jurand, czy twoim zdaniem sport kształtuje charakter?
Jasne, że tak. A każdy wysiłek fizyczny kształtuje charakter. Jeśli robisz coś i jakby starasz się robić to coraz lepiej, mimo zmęczenia, powiedzmy, mimo jakichś tam przeciwności, to kształtuje twój charakter. Zaczynasz nabierać cech takiego wojownika, a walczysz, a próbujesz osiągnąć coś. To chyba myślę, że każdy sport jakby szlifuje nas i jakby utwardza nasz charakter.
Jakie znaczenie ma dla ciebie wsparcie firmy FAKRO?
FAKRO jest jednym z moich głównych sponsorów, a pomagają mi tak naprawdę w osiągnięciu moich celów, a w moich marzeniach. A między innymi dzięki FAKRO jestem w stanie lecieć do Brazylii. Koszty, które ponosimy podczas organizacji tego 50-krotnego są olbrzymie. To są koszty dziesiątki tysięcy dolarów. A cała podróż, logistyka, systemy, testy antydopingowe, zapłacenie ludziom tam na miejscu, tak dalej, przeloty, no wszystko tak jak człowiek złączy, to są olbrzymie koszty. I FAKRO jest jedną z tych głównych firm, które wspomagają mnie w tym, jakby umożliwiają mi, że mogę być tam i realizować to i spróbować pobić ten rekord 50-krotnego.
I wreszcie, Jurand, co po 50-krotnym? Oczywiście twój cel jest, żeby ukończyć 50-krotnego. Co dalej? Czy to koniec już wezwań ekstremalnych, czy to dopiero początek?
To jest tak, na razie jestem skoncentrowany na 50-krotnym, a za każdym razem jak staram się, jak robię jakieś zawody, to mówię, to są już moje ostatnie, to są już moje ostatnie, już więcej nie chcę. Po czym zawsze coś tam w głowie po zawodach czy po jakimś challenge'u się rodzi i znowu od nowa zaczynam się nakręcać. Na same ultra myślę, że działają jak narkotyk, to jest uzależnienie dla naszego mózgu. Tu działa bardzo mocno dopamina.
która daje, nakręca mnie, nakręca i mówi, co, ty nie dasz rady, zrobisz jeszcze coś. I podejrzewam, że na dzień dzisiejszy oficjalnie mówię, że na pewno dalszego już nie zrobię. 50-krotny to jest jedyny jakby raz, który chcę spróbować zrobić aż tak coś ekstremalnego. W przyszłym sezonie tak naprawdę plany mamy takie, że chcemy pobić rekord pięciokrotnego, dwudziestokrotnego i poprawić rekord dziesięciokrotnego. Bo tu nie koniec, jakby cały czas mamy w planie, że jeszcze jeden sezon, ale jakby tych takich najbardziej ekstremalnych, czyli więcej niż 50-krotny, nie chcę już robić.
Czyli nie koniec, czyli nie koniec.
To jest jedyna moja próba, zdaję sobie z tego sprawę, że to jest moja jedyna szansa i to za dużo czasu poświęca pieniędzy, za dużo jakby nie mam życia osobistego, nie spędzam czasu z rodziną, z przyjaciółmi, a cały czas jestem skoncentrowany na treningach, na pracy i to jest już za długi czas. Ja, jak wiesz, nie jestem zawodowym zawodnikiem, tylko jestem fizjoterapeutą, to jest moja pasja, która w tym momencie jakby przekroczyła wszystko. Więcej zajmuje mi czasu niż praca, niż czas z rodziną czy przyjaciółmi, więc aż tak nie będę chciał już daleko pójść. 50-krotny jest, myślę, moim limitem, ale tak, to nie jest tak, że skończymy na tym. A plany są w przyszły sezon pięciokrotny, 10 i 20-krotny.
Więc nie pozostaje nam tylko jak życzyć, Jurandzie, tobie i całej twojej drużynie, która jedzie do ciebie, pojedzie z tobą do Brazylii, życzyć sukcesu, no i osiągnięcia tego naprawdę ekstremalnego wezwania, który jest 50-krotny, a tego życzy cała firma FAKRO, globalna firma FAKRO, FAKRO USA. Dziękujemy, że nas reprezentujesz.
Dzięki.
No i naprawdę życzymy powodzenia.
Dzięki. <laughs>